W tym momencie przechodzimy do kalendarza i możemy wybrać dzień, który pasuje nam na dostarczenie zamówienia. I oczywiście super sprawą jest to, że nie musimy zaczynać diety od poniedziałku, a tak naprawdę od dowolnego dnia tygodnia. My zamówimy tutaj dietę na 20 lutego. Do zapłaty będzie 65 zł, dodajemy do koszyka. I w tym momencie bardzo przydatną funkcją jest to, że możemy domówić kolejną dietę pod ten sam adres dla innej osoby, dla męża, przyjaciółki, dziecka. I to może być inna dieta z oferty tego samego cateringu. Wybieramy dietę sport, 2,5 tysiąca kalorii i przechodzimy do następnego kroku. Ta dieta będzie kosztowała nas 74 zł. I mamy podsumowanie zamówienia i otrzymaliśmy zniżkę na dostawę na ten sam adres ponad 6 zł. Ale jeżeli się rozmyślimy, to w każdej chwili możemy usunąć tą drugą dietę i zamówić tylko tą pierwotną. Przechodzimy do zamówienia. Wypełniamy dane adresowe, my mamy tutaj już uzupełnione. Następnie musimy wyrazić zgodę, a zaakceptować regulamin, a także opcjonalnie wyrazić zgody marketingowe. Płacimy. Przekierowuje nas do płatności online.